Dzień dobry. Chwileczkę. Oddajemy słodycze. Nie wolno ich wnosić do szpitala. Rozejść się szybko! O matko, kogo tam wieziecie? Źle mi. Szybko! Na salę operacyjną! Kogo przywieźliście? Nie mamy tu więcej łóżek. Czekajcie, to mój brat. Co z nim? Uff, prawie pożegnałem się z życiem. Cześć, Nancy, to tylko żart. Ja żyję, właśnie przywieźliśmy ci trochę słodyczy. Cieszysz się, mój mały łakomczuszku? Ojej! Wystarczy tego nie tylko dla mnie, ale dla całego szpitala. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Dawno nie piłem coli. Uwielbiam KitKaty. Mentosy też są spoko. La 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 la. Chwileczkę. Co tam trzymasz w rękach? Nie widzisz tabliczki? Oddawaj. O nie, zabrała jej ulubione cukierki. Zabierze też moje chipsy. Ale mam pomysł. Nikt nie wpuści Teda z chipsami, ale wpuszczą pielęgniarza z chipsami w kieszeni. A ja całkiem fajnie wyglądam w uniformach. No cześć, piękna. Jestem twoim kolegą, nie pamiętasz? Chodziliśmy razem na uniwerek. Przyszedłem cię zastąpić. A ty sobie odpocznij. Wszystkiego dobrego! O, chwileczkę. Widzisz ten znaczek? Żadnych słodyczy. Oddawaj albo wracaj do domu. Ale super, mam teraz całe pudełko słodkości. Zaniosę je mojej młodszej siostrze, zanim ktokolwiek zobaczy. No hej, siostrzyczko, mam niespodziankę. To całe pudełko słodyczy. Chcesz trochę? Zabrałem je z rejestracji. Są tam twoje ulubione chipsy. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ale pyszne! Aha. Kolego, co ty tu robisz? Zaraz cię dorwę i zabiorę ci te wszystkie słodycze, oszuście. O nie, dokąd mam wiać? Proszę, trzymaj to pudełko. Ta dziewczyna potrzebuje pilnej pomocy, zabieram ją. Co za okropny ból głowy. Stój, paniusiu. Oddaj mi te słodycze. Auć, można ciszej. Przechodź już. Dzień dobry. Jestem Ted i jestem lekarzem. Idę spokojnie do mojego gabinetu. O co chodzi? Masz coś na ból głowy? Od rana pęka mi głowa. O, jasne, że tak. Zaraz coś znajdę w mojej walizce. Mam tu takie jedno lekarstwo. Zawsze pomaga i to natychmiast. Dziękuję bardzo, uratowałeś mnie. To na pewno lekarstwo? Jest jakieś takie słodkie.
What?
To Skittles. Co jeszcze tam masz? O proszę, cały zestaw. Przepraszam, muszę już lecieć.
Możesz uwierzyć? Dał mi cukierka zamiast pigułki. Chwileczkę. Spójrz na znaczek. Żadnych słodyczy. Daj mi to i idź. Mogę przejść pierwszy? Dziękuję. Nie ma mnie tutaj. Kurczę, zauważyła. Witam. Jadę sobie, nie mam żadnych słodyczy. Jak to nie masz? A co tu jest? Ścieżka ze skittlesów. Chwileczkę, gościu na wózku. Masz tam ukryte słodycze? Dlaczego za tobą sypią się skittlesy? No i proszę, co to ma być? Wypadź z mojego szpitala, żebym cię tu więcej nie widziała. A ty co? Oddawaj chipsy i przechodź. O, cześć moja droga, już wypisali cię świetnie. Mam nadzieję, że będziesz ostrożniejsza podczas jazdy na rowerze. Oj, dobrze, że nie odjechałaś za daleko.
Oh my God!
Idź z powrotem do sali i powiedz lekarzowi, żeby wypisał ci zakaz jazdy na rowerze. Biedactwo. Czy mogę w czymś pomóc? Wszystko w porządku? Witam, moja ślicznotko. O, jesteś sułtanem? Wow, róża? Dla mnie? Jak miło. Przyszedłem wybrać sobie żonę. Podobasz mi się najbardziej. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O, kto to? Jak to kto? To przecież ja, Ted! Twój brat. Wyglądam jak bogaty sułtan? Z wyjątkiem tego, że nie mam dużo pieniędzy, ale mam dużo słodyczy. I to wszystko jest dla ciebie, chcesz? Pewnie! Ale super żelki. No. Stać. Żadnych słodyczy. Tak, tak, wszyscy tutaj cierpią, ale słodycze muszą zostać zarekwirowane. Co tam trzeba oddać? Słodycze? Kurczę, właśnie otworzyłem nową paczkę Skittlesów. Trzeba coś wymyślić. Wiem, schowam moje Skittlesy tak, że pielęgniarka ich nie zauważy. Wszystko, czego potrzebuję, to pusta paczka po Pringlesach i sztuczne ramię. Łączymy to razem, owijamy bandażami i wkładamy cukierki do środka. Genialne, prawda? Muszę tylko ominąć pielęgniarkę. Nie oddam KitKata. Oddasz, oddasz.
Stop!
Chwileczkę. Co ci się stało w rękę? Au! Przepraszam, o matko, pospiesz się iść do chirurga. Nancy, złamałem rękę, to boli. Mój biedny braciszek. Jak to się stało? Złapałaś się na to! To żart! O Boże! To sztuczna ręka, nie krzycz tak! Dzięki temu przyniosłem ci słodycze, patrz! Genialny pomysł, co? Tak, jak zawsze mi pomogłeś. Nie ma problemu, zgadzam się. Kocham swoją pracę, można siedzieć bezczynnie przez cały dzień albo nauczyć się walczyć kataną. Będę jak żółw ninja.
Dzień dobry, przyszłam zrobić badania. Najpierw pokaż mi, co jest w środku walizki. Nie, nie potrzebujemy tu lekarza. Odejdź. Muszę cię jeszcze przebadać. No dobra, jeśli nie chcesz mnie wpuścić do więzienia, to będę musiała zacząć od ciebie. Z pomocą lewatywy. Zdejmuj spodnie. Nie, nie, lepiej zbadaj więźnia. Wygląda na chorego. Oto i on, pani doktor. Proszę go zbadać. Co? A, racja. Tak bardzo boli mnie brzuch. Myślę, że on jest naprawdę chory. Zostawię cię z nim. Lewatywa to prywatna sprawa. Patrz, Andy, przyprowadziłam ci twojego przyjaciela. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. I jak? Czy to twój kolega?
Wait a minute.
Kolega? Nie, to jest kot. A mój kolega to... Dobra, troszkę się pomyliłam, ale nie martw się, na pewno wrócę. Wrócisz, ale teraz musisz już iść, mam alergię na koty. Nie bój się, mam strzykawkę z odpowiednim lekarstwem, dam ci zastrzyk i nie będziesz miał żadnych alergii.
Oh no!
Nie, nie potrzebuję zastrzyku, lepiej idź po kociaka, bo uciekł. Jakoś sobie poradzę. Zaraz zjem coś pysznego. Skąd tu się wziął kot? Jak on się dostał do budynku? Nic się nie stało, kociaku, przykro mi, ale muszę cię stąd wyrzucić. No idź sobie.
What?
Ojej, chyba nas zauważyła. Zanim pani policjantka dojdzie do siebie, musimy uciekać. Następnym razem muszę zmienić kostium.
Uh-oh!
Cześć, przyszłam, żeby posprzątać, przepuść mnie. Nie ma mowy. Najpierw muszę cię dokładnie obejrzeć. Możesz mieć przy sobie coś niebezpiecznego lub nielegalnego. Nie bądź śmieszna, jestem tylko sprzątaczką. Chcesz KitKata? Mam jednego. O, bardzo dziękuję. Ale nawet nie myśl, że mnie przekupisz. Pokaż mi, co jest w wiadrze. W wiadrze? Tam nic nie ma. Kurczę, co robić? Wiem. Dlaczego się mnie czepiasz? Mam jeszcze 10 takich domów do wysprzątania, więc nie przeszkadzaj mi w pracy. Dobra, dobra, sprzątaj. Przynajmniej będzie czyściej. Andy, mam twoich przyjaciół. Znalazłam całą trójkę. Trójkę? Ale on jest tylko jeden. Spójrz, znalazłam 3 złote rybki. Rybki? Jak w ogóle można nazywać rybkę przyjacielem? To nie on! Cicho, idzie policjantka, schowaj rybki. Schować? Ale co mam z nimi zrobić? Gdzie mam je A, wiem, do toalety. Tam jest woda, to oznacza, że ryby będą bezpieczne i zdrowe. Mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa.
Co tu się dzieje? Dlaczego cała woda jest na podłodze? Po co pani tu przyszła? Muszę pilnie skorzystać z toalety. Ojej, w takim razie szybko opuszczamy budynek. Mam nadzieję, że Jane znajdzie mojego kolegę. Bez niego jest mi tak źle. Tak bardzo stęskniłem się za moim pieskiem. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Witam, nazywam się Jerry. Muszę sprawdzić stan techniczny budynku. Oto moja walizka, proszę ją sprawdzić. Chyba wszystko okej. Mogę cię wpuścić do środka, proszę. A jednak stop. Po pierwsze, czy mógłbyś rzucić okiem na moje krzesło? Jest zepsute. Nie mogę w nim normalnie usiąść. Krzesło? A, no tak, zdarza się. To proste. Potrzeba tylko taśmy klejącej. Taśmy klejącej? Tak. Proszę wejść. Szefowie znowu wezwali najtańszą firmę. Zapraszamy, mamy tu problem z oświetleniem. Czy mógłbyś wkręcić tę żarówkę? No jasne. Dla mnie to nic wielkiego. Teraz trzeba tylko wymyślić, jak dostać się do Andy'ego. Wiem, wystarczy zrobić duży otwór w ścianie. Myślę, że przyda mi się do tego młotek. Ojej, mury w więzieniu są twardsze niż gdziekolwiek indziej, ale to nie szkodzi, mam wiertarkę. Co to ma być? Chyba będę musiała się uciec do ekstremalnych środków. To działa! Co się tam dzieje? Proszę się nie martwić, w ten sposób trzeba wkręcić żarówkę. Andy w końcu zobaczy swojego przyjaciela. Gdzie jest mój pies? Nie ma mowy, żeby zmieścił się w tej dziurze. Co? To szczur!
What?
Co się stało? Dlaczego w ścianie jest szczur?
Uh-oh!
Zanim będzie za późno, musimy stąd wiać. Dobry wieczór, złapałem niebezpiecznego przestępcę. To Fredka, trzeba ją wsadzić do celi. Ojej, no właśnie widzę, że od dawna próbują ją złapać. Proszę wejść, cele są tam. Gdzie jest mój banan? Co się tam dzieje? Jane, przyprowadziłaś mojego przyjaciela? Tak, oto i on. Nie cieszysz się, że go widzisz? Przyjaciel, to Fredka. One są przerażające. To nie jest mój przyjaciel. Mam tego dosyć. Biedne zwierzęta, biedna ja. Co tu się dzieje? Chwileczkę. Nie jesteś policjantem. Muszę podjąć odpowiednie działania przeciwko tobie.
What? Hej, gdzie jest moja broń? Wygląda na to, że Fredka jest mistrzem w swoim fachu. Co tu się dzieje? To nieładnie. Musimy już iść, proszę nam wybaczyć, ale lecimy. Stać, i tak was dogonię. Nie zrobisz tego, nie pozwolę ci na to. Wiesz co? Nie będę cię za to karmić. Oto banan, który będziesz jadł przez cały dzień. Smacznego. Przepuść mnie, przyniosłam jedzenie dla więźnia. Mam nadzieję, że w środku nie ma żadnych zwierząt, bo ostatnio mieliśmy tu jednego z Fredką. O czym pani mówi? Jakie zwierzęta mogą znajdować się w żywności? To niezgodne z przepisami. Mogę wziąć kurczaka? Jestem taka głodna. Oczywiście, smacznego. Dziękuję. No wreszcie mogę zjeść porządny posiłek.
What?
Skąd się wzięła tu sierść? Chyba wiem. Andy, to ja, Jane. Przyprowadziłam ci przyjaciela. Naprawdę? Nareszcie. Mam już dość czekania. Gonię go od 2 godzin. Ależ masz szybkiego i zwinnego króliczka. To nie jest mój przyjaciel, to jest królik. A ja potrzebuję... Cicho, nadchodzi policjantka. Mam was, to znowu wy i znowu zwierzęta. Co? Jakie zwierzęta? Pod kloszami one tam są. No tu nikogo nie ma. Nie możecie mi tego udowodnić. Nie wierzę, sama widziałam futro na kurczaku. No proszę spojrzeć, tu nikogo nie ma. Wydawało ci się. Wydawało? Nie, znajdę go, wiem, że gdzieś tu się chowa. O czym ty mówisz? Nic nie widziałem, po prostu mnie karmiono. Jaki mądry królik, udało mu się wskoczyć pod czapkę. Stop! Dokąd zmierzasz?
No!
Przyszłam zobaczyć się z Andym. Jestem jego żoną, mamy rodzinę i małe dziecko. Czy mogę wejść?
Wow!
Po prostu dziecko już bardzo tęskni za swoim tatusiem.
Uh-oh!
Dziecko? No oczywiście, zapraszamy. Andy nie powiedział nic o swojej rodzinie. Andy, cześć! To znowu ja. Myślę, że tym razem przyprowadziłam twojego kumpla. Dlaczego od razu nie powiedziałeś, jak wygląda? Tak, to mój przyjaciel. W końcu jesteś ze mną. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Daj mi go. Jest gruby, dlatego nie zmieści się przez kraty. Łap go, on ucieka.
What?
Uwielbiam parówki. Co się stało? Dlaczego posterunek zamienił się w zoo? Ej, piesku, dokąd idziesz? Pomocy! Zostałam zaatakowana! To chyba szansa, żeby dać Andy'emu wolność. Klucze są tutaj. Możesz mnie wypuścić? Tak, już! Zaraz będziesz wolny. Trzeba tylko znaleźć odpowiedni klucz.
Oh no!
Wydaje mi się, że wiem, jak uspokoić to zwierzę. Chcesz kiełbaskę? Wiem, że chcesz. No to teraz do dzieła. Ty też pójdziesz do więzienia. No, no, co ty tu robisz? Nic takiego, ja tylko tu stoję. Kolego, posiedzisz sobie teraz z panem. Będziecie musieli siedzieć w jednej celi. Hurra, w końcu jesteśmy razem! Czyli mogę wrócić do domu? Nie ma mowy. Ostatnio udało ci się zamienić więzienie w zoo. Za to też przydałoby ci się trochę czasu za kratkami. Na pewno nie będziecie się nudzić. A ja tymczasem idę na lunch. Nic się nie stało, damy radę.